Cześć, mam na imię Renata, mam czterdzieści siedem lat i schudłam z Vitalią piętnaście kilo. Na pewno jest całkiem inaczej, bo człowiek teraz jak popatrzy, to, to w zasadzie z przyjemnością patrzy, jak te ubrania ładnie leżą, <laughs> że już gdzieś się tam nie marszczy, nie, nie, nie trzeba maskować czegoś tam, dodatkowych kilogramów, dodatkowych wałeczków. Vitalia dała mi pewną już motywację taką do sukcesu, bo dzięki niej właśnie już zaczęłam chudnąć. Dieta była urozmaicona, raczej nie byłam głodna, bo te dania były tak rozłożone, że mój organizm nie domagał się niczego więcej. Słuchajcie dziewczyny, jest naprawdę warto schudnąć. Człowiek czuje się młodszy, czuje się szczęśliwszy, cały świat przed nim się otwiera bez względu na wiek i, i wcześniejsze doświadczenia. Wtedy czujemy taką wielką satysfakcję.